Cześć, z tej strony Masakrus. Witam Was bardzo serdecznie po tej dość długiej przerwie. Ym, jakiś czas temu nagrywałem dla Was poradniki. Zasadniczo <laughs> prawdopodobnie wiecie już, o czym mówię, bo pewnie widzieliście. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam na, na, na playlisty mojego kanału, tam też są. O, jeśli interesuje Was ta gra, to bardzo możliwe, że znajdziecie w nich coś ciekawego dla siebie. Dziękuję również za bardzo pozytywny od-, odzew z Waszej strony, za komentarze oraz inne pozytywne relacje. Bardzo jest to dla mnie cenne i motywujące. Tak więc jeszcze raz dziękuję. Spotkałem się z, na, po, w trakcie prowadzenia tamtej serii oraz po w zasadzie jej zakończeniu z pewną kwestią. Kilka osób wspominało o tym, żeby, że chciałoby zobaczyć w Let's Play w moim wykonaniu, czyli, czyli taką płynną grę, jak to się dzieje po kolei, co i jak. Nie jestem pewien, czy jak to będzie wyglądać, aczkolwiek stwierdziłem, kurczę, czemu nie. Nie robiłem nigdy żadnego let's playa, nie nagrywałem. O, jest to jakieś nowe doświadczenie, jakiś nowy projekt. Jasne, spróbujmy. Tak więc na bieżąco właśnie <laughs> rozpoczyna się nowy projekt, nowa przygoda. Zobaczymy, co nam los przyniesie i jak to wszystko się potoczy. Jak, <laughs> jak będzie to w miarę w porządeczku, to zrobimy z tego fajną serię, jeśli i o to się postaramy. <laughs> Jeśli e, okaże się, że mój talent jest zbyt słaby, jeśli chodzi o komentatorskie i takie to tematy, e, to w takim wypadku sobie ewentualnie darujemy, choć to będzie w sumie zależało od Was. E, dobrze, to żeby nie mm, przedłużać jakoś nadzwyczajnie, rozpoczynamy nową grę. W zasadzie ja już sobie jedną mapę stworzyłem, bo okazało się, że testowo wygenerowana mapa bardzo mnie pozytywnie zaskoczyła i tak też właśnie Wam ją pokażę. Aha, i ciekawostka. Stwierdziłem, że w zasadzie można by było ewentualnie czasami z jakimiś gośćmi pograć, bo być może mój znajomy D X Trax, aka Redzik, będzie chciał kiedyś odwiedzić nas i wznieść trochę <laughs> dodatkowej energii do danego, danych kwestii, które będziemy tam poruszać, bądź też jeszcze inni znajomi będą mieli ochotę coś tutaj ogarnąć. Tak, jeśli to będzie taka opcja w porządeczku, dlatego właśnie zrobimy kwestię multiplayer.
Ok, to może przejdźmy teraz do e, ustawień, na których będziemy e, grać. Jeśli chodzi o ustawienia, to są one najzwyczajniejsze na świecie. E, wszystko normalne, wszystko rozmiary są średnie, bogactwo zasobów jest też zwykłe. E, dlaczego tak? Tutaj nic nie zmieniam, dlatego, ponieważ ta gra sama w sobie potrafi być e, dość e, zarazem trudna i zarazem prosta i przyjemna. To, to zależy od tego, jak się potoczy cała rozgrywka, jak my ją rozplanujemy o, oraz ile będziemy mieli farta bądź nie farta z szybkością ataków rozwścieczonych hord robali. Bo taki jeden atak na nas, jeśli nie będziemy przygotowani, choćby w minimalnym stopniu, potrafi nam cofnąć <laughs> ilość zbudowanych rzeczy do minimum, co zaowocuje tym, że po prostu stracimy dużo czasu. Więc na razie może to pominiemy, nie ma co sobie samemu utrudniać. Zobaczymy, jak będzie. Poza tym mapka, jaką wygenerowaliśmy, jest o, bardzo mnie zaskoczyła i może dostarczyć kilku ciekawych um, utrudnień, a zarazem pozytywnych elementów. Zaraz już Wam od razu pokazuję, nie ma co przedłużać. Proszę bardzo, tutaj mamy specjalną mapę właśnie, to wygenerowałem właśnie dla gry. I tak, mamy minutka trzydzieści trzy, jak widać nic tam nie robiłem, tylko przeszedłem się tam i z powrotem i wczytujemy. Jeśli chodzi o ustawienie multiplayera, w zasadzie tego mógłbym to wyjaśniać, ale sam też nie do, nie do końca to łapię, dlatego po prostu nie bardzo mamy jak i z kim testować. I to nie będę, nie będę się wtrącał. Jedni mówią, że im chodzi multiplayer świetnie, inni mówią, że mają problemy. Samo ustawienie serwera to tak naprawdę jest bardziej kwestia nie samego ustawiania serwera, bo tutaj się serwera jako tako nie da postawić, bo jest to gra na zasadzie peer-to-peer, czyli klient jest od razu serwerem. Ten, który tak jakby inicjuje rozgrywkę, czyli w tym momencie na przykład mój, mój klient będzie od razu serwerem. Istotne jest to tylko to, czy będzie to w, w widoczne na zewnątrz. Żeby było widoczne na zewnątrz, trzeba to w swoim routerze, u każdego inaczej, bo każdy router ma inne opcje, ale w swoim routerze ogólnie albo maszynę wirtualną ustawić, to znaczy przekierować porty. Znaczy tak, istotne jest to, żeby po prostu przekierować porty, te, których używa Factorio, z zewnątrz, z zewnętrznego I P, jeśli przychodzi, żeby zostało przekierowane na swoje lokalne I P. I to wszystko. Także Jeśli będziecie chcieli, to mogę Wam powiedzieć, gdzie bądź jak znaleźć, jak to zrobić, bo ja w sumie też, też szukałem i to nawet niedawno, bo za każdym razem zapominam, jak to zrobić, szczególnie, że tak jak mówiłem, każde urządzenie u każdego router jest inny i jeśli chodzi o takie wirtualizację czy przekierowanie portów, to po prostu pod innymi opcjami gdzieś tam jest schowane. Ale dobra, to już nie wchodzimy w szczegóły, to jeśli będzie taka potrzeba, to najwyżej nad tym coś się zastanowimy. Ok, dobra, czyli jest ta mapka, wchodzimy sobie, ustawiliśmy tutaj zakres peer-to-peer. Chyba jest podobno troszeczkę szybszy i stabilniejszy, ale to kwestia przetestowania, zobaczymy najwyraźniej, najwyżej w przyszłości. Ok, to teraz tak, mamy mapkę i zobaczcie, jaka ta mapka jest. Jest to, kurczę, nigdy takiej nie trafiłem, bo na zwykłych opcjach zazwyczaj jak się trafia teren, to trafia się tak, że jest tutaj, tak jak my jesteśmy na przykład tutaj, prawda, no to jest tak jak tutaj na przykład jakieś małe jeziorko, albo tutaj od razu małe jeziorko, o, a dookoła są albo drzewa, albo pustynia, albo cokolwiek innego, a wody jest jak na lekarstwo. A teraz jest o dziwo, trafiliśmy mapkę z, kurczę, już prawie wyspą, bo tylko te dwie części tutaj trzymają. I to rodzi bardzo ciekawe zagadnienia. Mianowicie e, nasz styl rozwoju, to znaczy mój styl rozwoju jest taki, że ja lubię sobie mm, zrobić główny pas y, transportowy. Dlaczego? Ponieważ to, systema, to systematyzuje nam bardzo e, rozgrywkę, e, ułatwia rozbudowę, poszerzanie całości, aż do momentu, kiedy wynajdziemy roboty, które z automatu nam odciążają cały, cały tutaj przebieg, jeśli chodzi o transport surowców. No i tutaj właśnie mamy bardzo ciekawy motyw. W związku z tym, że jest to ograniczony teren, prawdopodobnie będzie problem z miejscem, czyli z automatu będziemy mieli tak jakby troszeczkę utrudnienie. To jest to rodzaj wyzwania, więc na początku chciałem wygenerować nową mapkę, bo będzie to dla mnie bardzo duże wyzwanie, bo akurat tutaj będzie dużo trudniej zastosować ten schemat, który ja osobiście bardzo lubię. No ale ta myślę, dobra, skoro nowa przygoda, to nowa przygoda i nie będziemy, nie będziemy szli na łatwiznę. Ale jest też drugi aspekt i to dość, dość pozytywny, mianowicie sama obrona takiego miejsca jest o tyle prostsza, że nie musimy się roz, nie musimy rozpatrywać tego pod kątem obrony na wszystkich frontach, czyli tak jak jest zazwyczaj dookoła, że jak się robi, prawda, jakąś bazę, to z automatu y, nasze zanieczyszczenie rozszerza się na cały teren, prawda, dookoła i coraz szerzej, coraz szerzej, w związku z czym ze wszystkich stron na nas często wbiegają potwory. W związku z czym też trzeba się bronić ze wszystkich stron i być przygotowanym. A tutaj w tej sytuacji plusem jest to, że z każdej strony oprócz tego miejsca, tej linii, o, i oprócz tej linii, i oprócz tej linii, yy, jesteśmy otoczeni wodą, w związku z czym z tej strony nie mamy żadnych morskich potworów w tejże, które mogłyby nas zaatakować, więc tu jesteśmy bezpieczni. To jest dość ciekawa kwestia, dlatego, bo właśnie tak jak pokazywałem, odetniemy się tu, odetniemy się tu murami i działkami, odetniemy się tu murami i działkami i jest duże prawdopodobieństwo, że w tym momencie na spokojnie będziemy właśnie <laughs> szukać miejsca wolnego, żeby się tutaj na spokojnie rozbudowywać, dopóki nie wynajdziemy jakiegoś fajnego, znaczy no, dopóki nie wynajdziemy najistotniejszych rzeczy, które pozwolą nam na y, ekspansję szybką w danym kierunku, w którym na obecną chwilę nie wiemy, co się znajduje. Mam tylko nadzieję, że będzie połączenie z tą częścią wyspy, bo gram na wersji vanilla, czyli zasadniczo z tego co pamiętam, to tutaj chyba bez modów nie da się tworzyć lądów samemu. I to może być troszeczkę utrudniające, jeśli będą tutaj skąpe zasoby, ale z tego co widzę, to raczej jest ok. I to jest jeden z właśnie z minusów też tej mapki, który będzie dość dużym wyzwaniem, mianowicie żelaza w najbliższym otoczeniu jest bardzo mało. Jak widzimy, miedzi jest sporo, węgla jest aż nadto, bo węgiel aż tak szybko nie schodzi, bo jest tylko paliwem tak jakby początkowym, potem już nie schodzi w takich ilościach, ale żelazo jest niezbędnym i najbardziej istotnym składnikiem zaraz przed miedzią nawet, a mamy go jak na lekarstwo, bo to jest tylko raz, dwa, trzy i ewentualnie jak podejdziemy gdzieś tutaj, to nas zaraz zeżre całe to, to robactwo. Więc no dobra, jakoś sobie poradzimy. Okej, to tak, jeśli chodzi o samo przedstawienie, to by było chyba na tyle. Jest to teren pustynny, samą rozbudową zajmiemy się później. Jeśli chodzi o sam formę, ja, forma jaka będzie? Tego jeszcze dokładnie nie wiem, dlatego, bo jak wiadomo, początek gry w Factorio zawsze zaczyna się od tego samego, czyli jest chaos, jest czysty chaos, wszystko trzeba biegać, dużo przynosić, dostarczać, pojedynczo samemu robić. No to chwilę trwa, zanim to wszystko ogarniemy. Ja w najbliższym czasie tak naprawdę roz, rozpocznę tą rozgrywkę, bo to jest takie zwykłe przedstawienie w tej chwili i zobaczymy, jak to będzie szło. Jeśli będzie szło sprawnie i tego i będziecie wyrażali chęć, że nie przeszkadza wam to, że to przez jakiś czas będzie dość wolno szło, no to świetnie. Jeśli byście chcieli, żeby na przykład zrobić szybciej czy coś, to ja wtedy po prostu Być może po prostu nagram więcej materiału troszeczkę, puszczę to w tak jakby, może nawet nie będę całkowicie wycinał, tylko po prostu puszczę to na zwiększonym tempie i tak jakby sporą część rozgrywki możemy sobie tak zdziebko pominąć, jeśli taką wyrazicie chęć. Ja na, na póki co będę nagrywał w normalnym tempie. Od, od kolejnego odcinka zaczynamy już rozbudowę. Znacie sytuację, wiecie jak to wygląda. Mnie to bardzo ciekawi, bo jest to, zapowiada się dość ciekawa rozgrywka. W sumie jakiś czas przerwy miałem, tak więc moje umiejętności strategiczne akurat pewnie wymagają odświeżenia, tak też zrobimy. W związku z tym, dobra, to serdecznie Was zapraszam na następny odcinek, w którym już treściwie zaczynamy, ruszamy pełną parą, o łopaty w dłoń, tutaj kurczę i e, kilofy, jedziemy z tym temacikiem. E, dobra, to serdecznie dziękuję, zapraszam e, ponownie na następny odcinek. E, na razie trzymajcie się i cześć.